Cześć wszystkim. Przedzieram się przez tą moją dżunglę tutaj. Ale szkoda mi było kosić tej nawłoci tutaj. Pszczoły mają bezpośrednio przy ulach. No zawsze coś tam sobie przyniosą. A że nawłoć u mnie rośnie dosłownie wszędzie, no to sobie pomyślałem, że jak tutaj też im zostawię, a później ją skoszę, no to nie będzie źle. Słuchajcie, pszczoły latają. Zobaczę, ile kwasu mrówkowego odparowało. No widzę, że pszczółki, słuchajcie, pyłek noszą, czyli pracują, gdzieś tam coś sobie znalazły, jakieś pożytki. U mnie tu jest dookoła, jak widzicie, pełno nieużytków. No i rosną przeróżne zioła, chwasty. No tutaj, słuchajcie, mam inną odmianę orzecha włoskiego. Zobaczcie, jakie duże orzechy. Ale niestety te większe nie są tak smaczne. Poczekajcie, bo coś... O, jakąś pajęczynę na ręce miałem. Te większe orzechy nie są tak smaczne jak te mniejsze tutaj. Tu ich akurat teraz nie widać. W ogóle z orzechami w tym roku to szału nie ma. No ale do rzeczy. Słuchajcie, co dzisiaj będę robił. Posprawdzam, jak tam kwas odparował. Kolejna sprawa to pójdę do odkładów i posprawdzam, gdzie matki czerwią, gdzie e, trzeba poddać matkę nową, e, gdzie trzeba dołożyć ciasta. Jak sami wiecie, o tej porze przy odkładach trzeba dbać o ciasto. No i odkłady będę leczył, a jak mi się zwolnią korpusy, myślę, że jakoś na raty to będę robił wtedy, jak chyba nawłoć będzie kwitła. No też nie wiem, kiedy ona zakwitnie, no tak na moje oko, no to przypuszczam, że tu jest akurat w cieniu, no ale no na pewno z dwa tygodnie. W związku z tym, że robiłem te odkłady późno, no to pozabieram po ramce z czerwiem z silniejszych rodzin przed nawłocią. No i po prostu je wzmocnię trochę. Zresztą zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda, jak matki czerwią. Zapraszam do oglądania. No i tak, pierwsza rodzina. O, w mordę, przykitowane. Przykitowane. Muszę sobie pomóc. W pierwszej rodzinie, słuchajcie, odparowało tyle kwasu. No nie ma co się dziwić, słuchajcie, bo e, ile to minęło? Dwa dni. Także no, ja trzymam buteleczki około tygodnia. No, czuć kwasem, widać, że odparowywuje pomału. Zastanawiam się w ogóle, czy, słuchajcie, w tym roku nie zastosować jeszcze jakichś pasków.
Dobra, potrzebuję drugiej ręki. O, tu trochę więcej poszło. Słuchajcie, te ramki tutaj one są puste. Tu z tej rodziny, e, no niestety tylko sześć ramek dało, udało się odebrać. Zresztą widać po nich, że komórki są puste. Może coś tam sobie pszczoły teraz przyniosły, ale... Dobra, ja mniej więcej wiem, na czym stoję. Ile tego kwasu odparowało. Niestety, no nie, nie dałem rady powkładać kartek. No wiem, że ten kwas, te buteleczki działają. Poza tym będę pszczoły jeszcze raz leczył po nawłoci i najprawdopodobniej podam dla odmiany, słuchajcie, paski. Podam paski z kwasem szczawiowym. No albo jeszcze raz te buteleczki. Zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko będzie. Jak czas pozwoli. Pasków jeszcze nigdy nie podawałem. A może byłoby to dobre rozwiązanie, żeby te metody jednak zmieniać, żeby ta warroza, słuchajcie, się nie, przyzwa- nie przyzwyczajała. No i tak, idziemy dalej. Słuchajcie, na polu gdzieniegdzie też tutaj mam pomidorki, ale koktajlowe. Cebula, powiem wam, w tym roku. Sami zobaczcie. No wygląda całkiem nieźle. Marchew, pietruszka, wiadomo, buraki. Buraki też już są dosyć sporawe. No i ogórki. Ogórki, jak widać, słuchajcie, tuż, tuż. Tu gdzieniegdzie jakiś słonecznik, zawsze jak widzę e, słonecznik, no to staram się go nie wyrywać, nie kosić. No tam już sałata, ona już się średnio nadaje do jedzenia. Tutaj też jakieś pomidorki, papryki, fasolka, seler. Tam mamy cukinię, kapustę. No i ziemniaki. Ziemniaki zarosły, no ale ziemniaki się będzie kosiło. Wjeżdżam kosiarką bijakową, później poprawiam kosą spalinową. No i tak gdzieś pewnie we wrześniu będą do kopania. E, dynia. Dynia też fajnie rośnie. Tu widzę jakąś pszczółkę na tej gryce. No coś tu, słuchajcie, no może nie ma Bóg wie ile tych pożytków, ale coś tam zawsze skorzystają. Pszenica. W tym roku, przypominam, pszenica nie była pryskana. Nie było robi- robionego oprysku. No i nawet, że ładnie wygląda. No, spóźniłem się później, słuchajcie, były cały czas deszcze, nie było pogody. No i wyszło jak wyszło. A może to i dobrze. Tak patrzę, ale o dziwo, słuchajcie, nie widzę pszczół w kwiatach. Może przez to, że padało. W kwiatach dyni, rzecz jasna.
No powiem wam, że ten rok jest specyficzny. Dużo opadów u mnie było. Może nawłoć dzięki temu pokażę klasę. No z lipy no nie za bardzo jestem zadowolony. No ale lepsze to niż nic, jak to mówią. No i tak, słuchajcie, jesteśmy przy odkładach. No będę musiał w tym roku kombinować, bo nie mam ramek z suszem. Będę zabierał na pewno z rodzin. I też ramki z czerwiem będę zabierał, tak żeby te odkłady wzmocnić. Miałem je robić z końcem czerwca, robiłem chyba w pierwszym tygodniu lipca, jakoś tak. Także ja jak zwykle spóźniony. Tu też miałem wykosić, no ale no żywcem nie ma kiedy. Teraz najważniejsze, słuchajcie, żniwa. No i przygotować pszczoły do nawłoci. Jakoś pomału, słuchajcie, trzeba to pchać do przodu, jakoś pomału tutaj to będę ogarniał. No i co, teraz posprawdzamy, gdzie odkładom ciasta brakuje. I posprawdzam, gdzie matki czerwią, gdzie nie. Pozaznaczam sobie minusami. Jeżeli matka nie będzie czerwić, plus oczywiście jeżeli czerwią. I będę musiał pamiętać, żeby im tutaj podokładać po ramce z czerwiem przed nawłocią. Słuchajcie, jeszcze widzicie, najważniejsze. Tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Mam jeszcze taką nadzieję, że te pszczoły, słuchajcie, z tych nieużytków, z tego lasku małego, tam dalej jest trochę większy las. Nie wiem, w linii prostej może z pół kilometra. Coś takiego, może nie nawet. To myślę, że pszczoły coś tam sobie znajdą i będą przynosić. No raczej u mnie, u mnie nie ma jakichś takich dużych towarowych pożytków poza nawłocią, a pszczoły raczej tak systematycznie sobie noszą i nie ma tego głodu. I oby też tak było w tym roku. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, kto nie ma w głowie, ten ma w nogach, jak to mówią, takie przysłowie jest. Zapomniałem o prysku. Słuchajcie, tak przy okazji, te pszczoły dalej tu siedzą. O co tu chodzi? Niech mi ktoś powie. Nie mam bladego pojęcia. Garstka pszczół wiecznie tu siedzi przy tym daszku. Nie wiem. Nie wiem, o co tam biega. Dobra, idę dalej przeglądy robić.
No i tak, słuchajcie, tu mamy taki odkład. On jest na czterech ramkach. Tutaj jak wyjąłem tą przedostatnią ramkę i widzę, że na niej jest czerw, to zrobię, słuchajcie, taki sposób teraz, że tą ramkę z węzą, którą pszczoły troszkę tam odbudowały, dam w środek po prostu. Oczywiście ten odkład dostanie ciasto i co za tym idzie, powinny pszczoły bez problemu tą ramkę odbudować i dać sobie radę. Powiem wam tak, mam całą, mam cały telefon z propolisu. Słuchajcie, taka ramka w praktyce cała zaczerwiona. Tą ramkę tylko z węzą przesunę, dam w środek, ciasto położę na górę i one ją spokojnie odbudują. A tu mamy, słuchajcie, jeden z pierwszych odkładów, który robiłem w tym roku. Tu myślę, że im już, słuchajcie, jakąś tam resztkę jeszcze mają. Ciasta nie potrzeba. One raczej tutaj sobie już bez problemu dadzą radę. Można powiedzieć, że to jest, słuchajcie, rodzina produkcyjna. Tyle co zrobię, to słuchajcie, muszę pamiętać, że im dodać węzę. Dostaną przed nawłocią, przed pożytkiem, co drugą ramkę, słuchajcie, węzę i one bez problemu to odbudują. No miodu z nawłoci raczej nie przyniosą, z nich na pewno nie będę pobierał, no ale myślę, że się zakarmią same. Zakarmią się same na zimę, a na przyszły rok z tego odkładu będzie fajna, silna rodzina produkcyjna. No a tu mamy odkład, słuchajcie, z lipca. Jak widać, jajeczka, słuchajcie, w komórkach już są, o ile widać. Nie będę tutaj za długo nagrywał, bo nie chcę wywołać rabunku. Widać, że one już, słuchajcie, coś tam tą węzę ruszyły. Nie dużo, bo nie dużo, ale coś ruszyły. Ten odkład dostanie ramkę z czerwiem przed nawłocią. Wiecie, żeby nie było, że ja tak tylko gadam, a pszczoły tego nie robią. To jest odkład na dwóch ramkach. Matka oczywiście czerwi. Przed chwilą widziałem jajeczka. Zobaczcie, słuchajcie, że pszczoły potrafią tą węzę odbudować. Nawet taki słaby odkład. Oczywiście jak mają pokarm. One dostaną na pewno, one dostaną, słuchajcie, na pewno ramkę z czerwiem. One dostaną na pewno ramkę z czerwiem, no i będą karmione cały czas. Dostaną jeszcze jedną ramkę z czerwiem przed nawłocią. No i myślę, że spokojnie powinny dojść do odpowiedniej siły na zimę. Oczywiście będą jeszcze w międzyczasie też leczone. No a tu, słuchajcie, mamy najprawdopodobniej matkę trutówkę. Dużo trutni, bardzo widzę. Czerw garbaty. Matka idzie do skasowania.
Albo słuchajcie, ja nie wiem, czy ja tu dawno nie zaglądałem, może tej matki nie będę kasował jednak. Zobaczymy, zobaczymy jak tutaj pszczoły sobie poradzą. Poczekamy na rozwój sytuacji. Jak coś, to jeżeli nie będzie jajeczek, załóżmy za tydzień, za dwa, to dopiero wtedy podam matkę unasienioną. Ja tu nie zaglądałem do tego odkładu. Ho, ho, ho. Chyba z jakieś trzy tygodnie. No i tak, słuchajcie, widzę, że pszczoły z tej chyba bodajże dzikiej marchwi coś tam sobie zbierają. Gdzie niegdzie na poszczególnych kwiatach widać te pszczoły. No i tak, ogólnie to nie jest źle. Tam w jednym odkładzie jest trutówka. Nie wiem, czy one już sobie wyhodowały młodą matkę. No ta matka tak wygląda, ani nie jest jakaś tuściutka, ani też nie jest super chuda. No muszę zobaczyć za tydzień, co się jej działo. Jeżeli to jest trutówka, widziałem mateczniki, no to pszczoły matkę zabiją i sobie same wymienią. Ja ewentualnie mogę poddać unasienioną, żeby czasu nie tracić. Tam też w jednym odkładzie nie mam w ogóle matki, też są mateczniki, będę musiał podać matkę. I tu mam jeden odkład. O, widzicie, nie domknąłem daszku, w którym, w którym no nie mam też matki, minusem to zaznaczyłem. Pszczoły, słuchajcie, jak widać, latają, także kwas im nie przeszkadza. No, odkłady, słuchajcie, tak, z tego co widzieliście, tam jedne silniejsze, drugie słabsze. Będę odkłady wzmacniał, dostaną po ramce czerwiu z silniejszych rodzin. Jakoś w międzyczasie, jak będzie nawłoć kwitła, będę chciał e, no wtedy podać ramkę z węzą w środek gniazda włożę, także tutaj pszczoły te rodziny produkcyjne, że szybko odbudowały, a odkłady w zamian za to dostaną po ramce z czerwiem, tak żeby je wzmocnić. No, powinny się, słuchajcie, na tej nawłoci rozwinąć. Mam nadzieję, że na jakichś sześciu, siedmiu ramkach pójdą do zimy. Także no, nie jest źle, ale pamiętajcie, że zawsze może być lepiej. Oby tylko, słuchajcie, nawłoć dopisała. U mnie, jak sami wiecie, to jest ostatni pożytek, tego tu jest najwięcej. Mam tutaj dużo nieużytków. A nawłoć, jak sami wiecie, jest rośliną bardzo plenną. I co za tym idzie, jest jej tu wszędzie dookoła dużo.
No i co? No myślę, że na dzisiaj będzie tyle. Wiem, że miałem tutaj kosić, no ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Przy kombajnie jeszcze zamówiłem teraz ten elektromagnes Bendix. No myślałem, że pójdzie szybko, wymiana tulejek, tulejki nie pomogły. No i to się tak wszystko przeciąga w czasie. Teraz jeszcze na popołudnie chodziłem do pracy. To sami wiecie, jak to jest, rano mało czasu. No i multum innych rzeczy, no wiadomo, o kury też trzeba dbać. Z, z psem trzeba wyjść na spacer. No i to miodobranie też trochę mi dało popalić. Muszę też pamiętać o odkładach, podawać im ciasto. No mam nadzieję, że słuchajcie, tu jest około czterdziestu, w sumie mam około czterdziestu rodzin. Mam nadzieję, że jak najwięcej ich przeżyje. Oczywiście, no, pamiętajcie, że trzeba zwracać uwagę, jeżeli prowadzicie pasiekę, co u Was kwitnie, jakie Wy macie tereny, kiedy leczyć pszczoły, e, kiedy je podkarmiać choćby nawet. No u mnie ja teraz nie muszę podkarmiać, bo za niedługo będzie nawłoć. Plus do tego te nieużytki pszczoły coś tam sobie zawsze przyniosą. Także głodu u mnie nie ma, głodu u mnie nie ma. Z tego co widziałem, wręcz coś przynoszą. Nie wiem z czego, co tam targają, no ale coś przynoszą. Coś przynoszą, to nie są duże ilości, ale na pewno nie ubywa na wadze. Na pewno nie ubywa. No widzę to po ramkach, choćby nawet widziałem, jak ten kwas mrówkowy podawałem, to coś tam gdzieś na tych ramkach, jakieś nieduże ilości. No widać, widać, że coś tam, coś tam sobie przynoszą. Ja te ramki, słuchajcie, gdzie niegdzie, gdzie tutaj mam, gdzie podawałem ten kwas mrówkowy, gdzie nie pozabierałem, te ramki myślę, że dam też do odkładów. Po prostu, żeby odkłady miały gotowy susz. A przed nawłocią poprzekładam do góry te parę ramek z czerwiem. No i przyniosę te ramki, z których miód odbierałem. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No, silne rodziny, słuchajcie, sobie poradzą bez problemu z odbudowaniem węzy. Tym bardziej jak nawłoć będzie nektarować. A odkłady już niekoniecznie. No, odkłady lepiej moim zdaniem albo zasilić e, ramką z czerwiem, albo susz podać. Wtedy te pszczoły, no słuchajcie, nie muszą tyle, e, no tyle energii. No, brakło mi słowa. Nie muszą się tak spracowywać. Nie muszą się tak spracowywać, nie muszą po prostu tej węzy odbudowywać. No, no i no dobra, słuchajcie. Na dzisiaj będzie tyle. Jak się podobało, to zostawcie coś po sobie. Ja się zbieram do pracy. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć. Hej.